Opa!
Kurwa, cfelu, no. Ty kurwa, cfelu.
Komplika... O chuja.
Stary, ten twój pokój to jest kurwa trumna jak chuj.
<laughs>
Chłopie, jak ty takie butle tam napierdalasz ciągle.
Ole gówno! Ole gówno.
Ale to musi skurwić, człowieku.
Ej, tu może na, nasz ten. Tu może być baza. Ale jebie, kurwa! Zaś się zżygam, kurwa mać. O kurwa, opie, aż mnie uszy zabolały. Może być nasza baza. Czekaj, bo muszę odejść na chwilę. O kurwa. Nie, nie, nie. Tak nie będzie. To jest luksus, człowieku, kurwa, tego, tego w domu nie masz, tego w domu nie masz, takiej zajebistości jak...
To jest taka nawałnica, że mi się nie chce.
O kurwa.
No w domu tego nie.
O ja! Dobra, odpalił. Coś tam się kurwa świeci.
<laughs> Kontrolka, dyskoteka na tym.
O kurwa. Opa! Leci! Leci! O kurwa. O kurwa.
No nie sraj mi do mikrofonu. <laughs>
Opa! Poszło wszystko w twój mikrofon, stary. Ale sram
Ale co ty kurwa robisz, ty?
na ciebie. Srałem się.
Kurwa, nie zesraj się.
Stary, to teraz gra jedną.
O, no kurwa, weź mi.
Nie no, przypał <laughs>
O kurwa.
Tu ją masz, kurwa.
O kurwa, no w sumie to nie jest.
A ty masz tą samą co ja.
Nie, tylko że od Xboxa, no. Już kurwa? Skończyłeś? Srać mi w pokoju?
No nie masz identyczną co ja przecież, kurwa, co ty gadasz.
Wypierdalaj stąd. Nie ma, mam od Xboxa.
Opa. Stary, <laughs> na to patrz.
To kurwa, po chuj mi te wszystkie bronie, człowieku.
Jo, pi- o ja, o ja, o ja, o, sz, oj, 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 o, o.
Co? O.
Opa!
<laughs>